W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ustawić domyślność poszczególnych aplikacji. Wchodzimy w ustawienia, aplikacje, naciskamy trzy kropeczki na górze i aplikacje domyślne. Możemy tutaj wybrać, możemy tutaj wybrać różne, różne aplikacje domyślne. Na przykład mamy tutaj aplikacje do przeglądania stron internetowych. Załóżmy, że ustawimy sobie Chroma. To znaczy, że wszystkie linki, które nacisnę na, w inter, na, na poczcie, gdziekolwiek, będą mi będą uruchamiane za pomocą przeglądarki Chrome. Jak zainstaluję sobie inną, po zainstalowaniu innej aplikacji, po zainstalowaniu innej przeglądarki internetowej, automatycznie oprogramowanie odrzuciło nam jako domyślną Chrome i nie mamy żadnej teraz domyślnej przeglądarki. Możemy sobie oczywiście Firefoxa ustawić. Tutaj mamy cztery, ponieważ za pomocą tych czterech aplikacji ja mogę przeglądać internet. Mamy tutaj, możemy też aplikację do dzwonienia ustawić, do wysłania es em esów i mamy też do ekranu głównego. Jak pobierę na przykład z emulator Windowsa dziesięć. Teraz tak, otworzymy ten emulator. Teraz zamiast ekranu głównego dla Androida, czyli Home Experience, będę miał właśnie ekran główny dla Windowsa dziesięć. Żeby to zmienić, wchodzę w ustawienia, aplikacje, aplikacje domyślne, no i ekran główny i tutaj mam, no i tutaj mam teraz dwa emulatory, czyli Samsung Experience to jest domyślny dla, domyślny dla, dla Androida i mój emulator Windowsa dziesięć.
Teraz możemy sobie też tutaj ustawić, możemy sobie też ustawić aplikację dla asystenta urządzenia, czyli po przytrzymaniu przycisku głównego, czyli menu. Tutaj możemy, możemy tutaj sobie ustawić, ja mam tu ustawione akurat po przytrzymaniu, włączy mi się Google Asystent. Oczywiście mogę sobie zmienić na przykład na S-Voice'a, mogę sobie zmienić na S-Voice'a. Jak przestawiłem sobie na S-Voice'a, to po przytrzymaniu przycisku głównego pojawi, pojawi mi się S-Voice. Możemy tu sobie też, możemy w ogóle nie ustawiać żadnych aplikacji, czyli jak przytrzymamy, to nic nam się nie pokaże. Możemy tutaj też, mamy tutaj też możliwość ustawienia domyślności aplikacji automatycznej, to znaczy, że system automatycznie dobiera domyślne aplikacje. Mam tutaj taką opcję, czyli zapytaj przed ustawieniem jako domyślna lub ustaw automatycznie. Ja mam jako, ja mam ustawione, żeby mnie zapytała przed ustawieniem aplikacji jako domyślna i to jest, no i tutaj możemy sobie ogólnie korzystać z domyślnej aplikacji i to się przydaje, jak instalujemy sobie inne aplikacje i chcemy, żeby akurat ta aplikacja otwierała nam szereg innych rzeczy.